Witam was, nocni gracze, z tej strony K-Wolf, a to jest Północne Granie i wracamy do naszej pięknej, zajebistej katedry w Mortyrze. Ostatni żeśmy, w ostatnim odcinku żeśmy zrobili infiltrację, penetrację wrogiej bazy i wylądowaliśmy w katedrze. I się y, zgubiłem. A, nie, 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 już wiem, dobra. Potrzebuję złotego klucza. To gdzie ten złoty klucz może być tej? Coś pominąłem? Niemożliwe, nie mogłem pominąć. Ja tutaj zlazłem i powinienem, powin, powinien tu być... Co tutaj powinno być? No zaraz, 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 zaraz znajdziemy. Eee, więc tak. Co to jest? Nie, to nie są schody, to są scho- to są schody. Aha, no dobra. To wracam się na górę, bo najwyraźniej nie zabrałem czegoś od jakiegoś niemiłego Niemca. Tu jest. Tu jest ich trochę. Tego, tego piętra jeszcze nie widziałem, nie zwiedziłem. Dobra. To jest apteczka dodatkowa. Okej. Jest tu jeszcze jakiś Niemiec? No co to, Quake znowu? Ale tu jest ciemno. Nic nie widzę. O, jest złoty klucz, dobra. Mam go, złoty klucz. On się tutaj chował, skurczybyk. No widzicie go? Widzicie, jakie mądrala? Normalnie nieźle. Dobra, zapiszemy grę. Zapiszemy grę i weźmiemy sobie tę apteczkę. Ach, jak ja lubię kopać tyłki po prostu szabą. Dobra, jest. Jesteśmy normalnie jak... Jak się nazwali ci? Deszcze niespokojne. Putegały sad. Okej. Schodzimy na dół. Powolutku, bo tutaj się na pewno znowu będą Niemcy kryć. Tak myślałem. <laughs> Ha, patrzcie, jakie Rambo ze mnie się zrobiło teraz. O, jest super. Dobra, jest. E, muszę stąd wyjść. Zbierać amunicję. Tu co jest? Nic. Błąd graficzny? Nie wiem, ale dobra. No, mam jeszcze trochę tej amunicji, chociaż nie zmienię sobie na tą broń, bo tutaj mam aż za dużo. I jesteśmy dalej, przeszliśmy dalej. Super, idealnie. Łazimy po jakichś cholernych katakumbach. Tylko tego mi było potrzeba. Co tam jest? Tam coś chodzi, ale co tam chodzi? A, jest Niemiec. Jest! Ale snipe! Ale snipe! Normalnie jaki snipe! O, o! O!
O, ale się ich teraz zebrało? No gin, człowie-, człowieku! Normalnie... Dobrze, że, dobrze, że mam to blisko, bo byłoby ciężko. Dobra, pozbieramy sobie wszystko. Jeszcze jakiś Niemiec? O! Mam latarkę i nic nie widzę. A znowu za mną! Wiesz co? Jesteście po prostu chorzy! Tak za ludźmi, no patrzcie, miałem tyle amunicji, tyle tej zbroi i się skończyła, dobra. Muszę zapisać. Nie zginąłem, więc warto zapisać, bo później mogłoby być gorzej. Co my tutaj mamy? Potrzebuję złotego klucza. No tak myślałem. Mamy o, trochę zbroi. Eee, znowu apteczkę, której nie mogę wziąć. I apteczkę, której nie mogę wziąć. Dobrze, ja się będę musiał tutaj cofnąć. A tu coś jest? Jeszcze jedna apteczka. Dobra, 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 dobra. To idziemy dalej, idziemy dalej. Za kulasy przebieramy i przebieramy i przebieramy nogami i idziemy dalej. O, a ty, a ten skąd? No dlaczego za mną znowu? Normalnie ludzie, przestańcie się spawnić za moimi plecami, to już przestaje być śmieszne. A to co? Nowa wersja swastyki. I pada deszcz. It's raining man. Hallelujah. No dobra, nieważne. Kolejne, kolejne jakieś e, pismo. Ojcze Brown. Zaczynam podejrzewać, że Lieberman zmierza uczy-, użyć mechanii czasu do złych celów. Słyszałem, jak wspominał o jakimś planie naczelnego dowództwa i wprowadzeniu czegoś do planu prac. Nie ufam mu. Jak wiadomo, możliwości płynące z użycia maszyny czasu są przeogromne. Może być użyta do zniszczenia świata. Nie wiem, co robić. Nie chcę pomagać doktorowi Liebermanowi, lecz jeśli zacznę działać na własną rękę, mogę sam się znaleźć w niebezpieczeństwie. Byłbym wdzięczny za jakąś poradę. Albert. Ojciec Brown? To chodzi o jakiegoś duchownego ojca, czy jego ojca? Nie wiem, ale mam już klucz. Co nie zmienia faktu, że jestem ciekaw, co jest dalej tutaj. Jakaś lokacja ukryta albo coś? Co, co za Hände Hoch znowu? Gdzie Hände Hoch tej? Tu nic nie ma. Czy ja mam coś tu zrobić z tym? Nie, tam się nie mogę dostać nigdzie. A, shit. Spadłem, ale tutaj też nic nie ma.
A tu? Nie, też nic nie ma. To po co to jest to, to miejsce tutaj? Zaraz, to jest winda. Winda. Winda do nieba. O! Winda do nieba, o shit. Gdzie ja jestem? Apteczka, amunicja? Ja tu miałem się dostać? Ho, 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 ho. Znowu ten kot z piekła rodem. Dlaczego ja mam wrażenie, że mnie tu nie miało być? I dlaczego oni się rozpewnują za moimi plecami za każdym razem? Znowu jakieś dokumenty. Ale mam już złoty klucz, więc po co ja tu przyszedłem w ogóle? Może popełniłem błąd. Doktorze e, Lieberman, już dość długo pracujemy razem nad projektem Chronos. Jednak nigdy jeszcze nie rozmawialiśmy o celu, do którego dążymy. W jakim celu ma być użyta maszyna czasu? Musimy rozpatrzyć tą sprawę z moralnego punktu widzenia. W przeciwnym bowiem razie łatwo będzie nadużyć potęgę, jaką nam ona da. Albert. No normalnie płaczcie, bo się zaraz rozpłaczę. Niemiec z wyrzutami sumienia i z kodeksem moralnym. Ha! To się nie zdarza. Czy ja dobrze idę? Czy ja w ogóle powinien tu iść? O, wow, fajnie. Mogę coś z tym zrobić? Jest mi to do czegoś potrzebne? Mogę to z, z ten? Nie, nie mogę nic zrobić z tym. Po co, po co mi to w ogóle jest tutaj? O, jest apteczka, ale może nie będzie mi potrzebna? Tam ktoś jest? Jakiś Niemiec czy coś? Był Niemiec i się skończył. Patrzymy dalej, czy jeszcze jakieś Niemcy tam stoją. Ale chyba nie, chyba już nikogo więcej nie ma, chyba? Dobra. Było dwóch i już ich nie ma. Co tu mamy dalej? Doktor Kreinsptamtorn od doktor Lieberman. Otrzymałem list od Alberta wyrażający jego wątpliwości dotyczące naszych planów co do maszyny czasu. Skoro naszym głównym teraz zadaniem jest przywrócenie tempa pracom nad zdobyciem artefaktu, nie pozwolę nikomu o niepewnej lojalności maczać palców w projekcie. Spotykamy się dziś wieczorem na cmentarzu, by to przedyskutować. Doktor Lieberman. To było to? Podnio- podniosłem zdrowie? Nie, ja przeczytałem dokument.
Dobra, zapiszę. Chociaż mam wrażenie, że idę w złym kierunku, bo powinienem iść tam, gdzie był ten złoty klucz. Chyba że to było zamierzone, chyba że ja miałem tędy iść właśnie, ale nie jest. O, faktycznie! To diabła! Halt, bo cię ścisnę, tak? Halt, bo cię ścisnę! No, no wiesz, no... Ja tam nie mam nic przeciwko uściskom, ale... Co to jest? Mogę coś z tym zrobić? Nie. I znowu ten kot z piekła rodem. O! No oczywiście zawsze są szybsi niż ja, nie? Bo czemu by nie? O kurde! Za moimi plecami do ciężkiej cholery! Dalibyście sobie na wstrzymanie. No ja wezmę to. Nie ma co się pierdolić z nimi. No. Chodź tutaj, Hände hoch. No halt, bodaj sizę, bodaj byś szczezł, coś tam, coś tam, okej. Jestem tutaj, a oni gdzie są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Oni się znikąd po... Oni się znikąd wcześniej pojawili. No nie! Ach, kurde! I cofnęło mnie aż tutaj. Nie, nie tutaj. Cofnij mnie do mojego zapisu gry, a nie do twojego zapisu gry. Normalnie przydałoby mi się teraz... Przydałoby mi się, wiecie co by mi się przydało? Przydałoby mi się mieć zbroję, której nie mam. Jeszcze jeden, jeszcze jakaś grupa? Jeszcze jakaś fala? Musiałem wykorzystać tą apteczkę podręczną, ale nie. Chyba jest okej. Chyba jest okej, chyba jest okej, ale po co ja tu jestem? Po co ja tu tędy idę? Co to jest do ciężkiej cholery? Użyłem latarki, może niepotrzebnie. Jest ten niemi-, niemilec i mam złoty klucz, dobrze. I teraz co? I teraz dokąd? Muszę tutaj wejść? Nie. O kurde! Fuck! To mnie po prostu zaskoczyło. To jeszcze jest ktoś? Ty skurczybyku. I ty też.
Ludzie, po prostu cuda w tej budzie. I ten cholerny kot. Wykastrowaliby tego cholernego kota, to nie miałby ucieczki cały czas. Oczywiście musieli się zrespawnić z powrotem i teraz będę miał ciężko. Biegnę, biegnę tam. Dobrze, że zostawiłem niektóre z tych apteczek. Zaraz, gdzie było to wyjście? Tu, dobrze. Teraz bez żadnych fanaberii, proszę. Bez żadnych przygód. Ma być z powrot, po, spokojny powrót do domu, tak? Spokojny powrót. Zaraz, zapis. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy może coś się przydarzyć. Aha, była ta apteczka tutaj, to ją sobie... Pff, nie, wczytaj. Jeszcze raz, replay. Instant replay, proszę państwa. Którędy ja mogę tam... Aha, tu. Dobra, jest. Zapisz grę. Mam nadzieję, że już nie będziemy mieli żadnych przygód. Żadnych niepotrzebnych przygód. Niech coś zrobi coś z tym kotem, błagam was. Aż! Nie, dobra. Co to, co to było w ogóle? Będę musiał zapisać chyba przed y, tym... tą windą, bo... No nie trafiłem, nie wcelowałem w otwór. Dobra, zrobimy zapisz i... Co do ciężkiej dia... A, wczytaj grę. Zapomniałem. Mam klucz. O, Mater Dei, no dalej. No, ała! Kurde, ale dobra, no nie było aż tak tragicznie, więc niech będzie, ale no to też było... To też było tragiczne. Jestem z powrotem tutaj. Proszę, nie, żadnych więcej Niemców, żadnych więcej Niemców. Dobra, ja jestem w tej głównej tej hali. Super, to mam te wszystkie apteczki, mogę je pozbierać teraz. Jedną apteczkę. Tam gdzieś miałem drugą. Zaraz, to jest? A, no tak, swastyka. Mogłem się domyślić, kolejna apteczka i jeszcze tu była jedna apteczka. Dobra, jest. I mam jedną apteczkę na zapas. Eee, mogę tą też podnieść? Tak, mogłem podnieść, dobra. Robimy zapisz i idziemy dalej, bo tu najwyraźniej potrzebowałem dwa klucze czy coś. I jest kolejna plansza. Super, udało się. Eee, no tak. Miał być cmentarz i jest cmentarz. Piękny snipe. Piękny snipe. Co, co to, co to za... O, o, przecież ja nic nie, nie biorę. Normalnie czuję się jak Tomb Raider. Tylko już nie w spódnicy. O, shit!
Dobrze, że oni nie mają zbyt mocnego cela. Okej. Okay. Jak Lara Croft, tylko z wąsami. O, ładny cel, ładny, ładny cel. I dokąd mnie to doprowadza? Shit. Normalnie unik jak Obi-Wan! To był Obi-Wan? Nie, zaraz. Kto strzelił pierwszy w Star Wars? Niech mi ktoś przypomni. Eee, albo tędy, albo tamtędy. Dobra, już chyba wiem, że na pewno tędy. No, kurde. Dobra, jest jeden. A ten drugi gdzie? Jest też drugi, dobra. Pójdziemy tam, zobaczymy, co tu jest. Może być coś istotnego, może być coś ważnego, wyjątkowego. Eee, po prostu kolejny Niemiec. Chyba, że... I co, nie ma już żadnego kota? Bo tu jest przejście dalej, złoty klucz. Tu jest przejście dalej. O! Co? Do diabła, kto mnie tak... Ale mnie... Ale co? Co się stało? Co się zaczęło dziać? To licha ciężkiego, no. A, shit. Dobra, jak pójdziemy tędy, to co się stanie? Tam był jakiś Niemiec, widziałem. Co to, co to był? To był, to był ten z machine gunem, czy to był jakiś specjalny N P C? Bo nie wiem teraz. Może to był ten Lieberman albo coś. Apteczka się zawsze na pewno przyda. To był też Niemiec w środku. Mam coś. Część jakiegoś quantum receptora. Co tu mamy? Przeklętym głupcem, skoro myślałem, że mają dobre intencje. Lieberman najwyraźniej pracuje bez ograniczeń moralnych. Zdecydowałem się podzielić quantum receptor na sześć części i ukryć je osobno. Machina czasu nie będzie funkcjonować bez receptora, więc ukrycie go da mi trochę czasu. Wiem, że mogę ufać ojcowi Brown, więc jedną część zostawię w jego opiece. Muszę się udać do wysokiego zamku, by się z nim spotkać. Resztę schowam później. Zakładam, że pewno to był Albert. Okej, no tak. O fuck! Tak myślałem, nowa jednostka. Facet rzuca granatami. Ale niezbyt inteligentnie rzuca tymi granatami. Dobra, zapiszę sobie.
O kurde, skąd to? Nie, no Boże, dajcie spokój. Tak się nie robi. Dobra, chodź tutaj, ty drugi. O, shit. No dlaczego oni mają takiego cela po prostu? Także człowiek nie zdąży w ogóle zareagować nawet. Tam się jeszcze jeden kryje. Będę Hawks pie... Daj mi święty spokój! No to licha. Ze strajfu go nie potrafi trafić. No super, zejście do podziemi. Jak znam życie, to pewnie jest odwrotna, odwrotne wejście. Druga droga tam, gdzie chcę się dostać. Na pewno, na pewno to musi być to, że nie schodziłem tamtędy, tylko zejdę sobie tędy tutaj. Wszystko ładnie, wszystko pięknie, ale przydałoby mi się mieć jakąś cholerną zbroję. A może nie, a może to nie jest. Może to jest przyjaciel, kurde, nie wiem. Nie wiem, zobaczę, co tutaj jest, czy dobrze idę. Są tylko... O, jest apteczka i zbroja, super, dobra. Zapisz. Może właśnie na tym to polegało, że miałem to zdobyć. Bo z tego co widzę, to tu jest ślepy zaułek, chyba że mogę wejść tędy. Mogę. I to mnie... O, fuck! Nie, ty skurczybyku, moja zbroja! Moja piękna zbroja! Nie wiem, co zdobyłem. Noktowizor. Moja piękna zbroja. Niech cię diabli. Ty potworze. Tutaj nic nie ma. Dobra, gdzie to mnie wy... Gdzieś teraz cofnę? O! A, moja zbroja! Wczytaj grę. Wezmę się, cofnę. Dobra. Moja piękna zbroja. Tych muszę zawsze na dystans trzymać. W ogóle zmienię sobie broń, bo widzę, że mam już fulla od nich. I... O, shit. Wybuch.
Wybuchł ten granat, czy nie? Nie. Eee, gdzie oni są? Jeszcze mnie z tej strony we mnie walił i... To już chyba wszyscy, wszyscy, tak mi się wydaje. Um, Okej. To już chyba byli wszyscy. I idziemy dalej w takim bądź razie. Znowu nie mam... Znowu nie mam zbroi! Do ciężkiej cholery, no. Mam klucz! I jestem gdzie? Z powrotem tutaj. Dobra, no to schodzimy teraz tu. Mam jakieś zjazdy z grafiką przez chwilę. Zrobiłem pełne kółeczko. I mały po prostu killing spree. Dobra. Są tu jeszcze jacyś? Nie. Co to? Podczerwień. Apteczki nie mogę wziąć. Co my tu mamy? Der Kręć Hauptmann in Ho, no doktor Lieberman. Nie mam w tej chwili czasu, by się z panem spotkać. Nie widziałem Alberta od pewnego czasu i musiałem zadbać o wykonanie jego części prac. Niepokoję się, co on może planować. Jeśli jego odczucia moralne stanoją, stoją na przeszkodzie ukończenia projektu, sprawy mogą przybrać zły obrót. Doktor Lieberman. Dobra, panie doktor Lieberman, jakiś tam... Dobra, gdzie jest teraz... O! Gdzie jest teraz... Aha, tędy byśmy mogli zejść, więc rozumiem, że muszę iść tędy. Tak, nie? A, tak, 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 tędy, tędy, tędy i tędy i... Jest kolejna plansza, udało się. Dobra jest, drodzy moi... O Jezu. Drodzy mili moi, robimy stop. I robimy zapisz grę. I robimy stop, bo skończył nam się czas. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. I w tym momencie muszę bardzo, bardzo, bardzo przeprosić, ponieważ się pomyliłem, ponieważ no, czasami w sieci pewne informacje po prostu giną, tracą się, są zmieniane, są niekompletne. Niedawno znalazłem stary numer C D Action, w którym był właśnie opisywany Mortyr, oczywiście w jak najlepszych relatywach. I tam było napisane, że deweloperem Mortyra był Corvin Software Studios, a Mirage był wydawcą. Więc to chłopaki z Corvin Software Studios zrobili Mortyra, a Mirage go wydał. I w tym momencie pozdrawiam, jeśli no już Corvin Software Studios nie istnieje, ale może ktoś, jakiś potomek, coś. Pozdrawiam chłopaków z Corvin Software za dobrze wykonaną robotę. Gra jest fajna, no nie, nie, nie mogę powiedzieć, że nie, jest bardzo fajna. Więc przepraszam jeszcze raz za ten błąd.
Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Jesteśmy przed bardzo ciekawą lokacją, z tego co widzę. Będzie na pewno świetna jazda. Ale to w następnym odcinku. A tymczasem żegnam się z wami. Dobranoc.